W filmie przedstawiamy sposób dodania zadania do treningu. Stwórzmy zadanie. sześćset metrów, sto kraul, sto grzbiet. Klikamy przycisk Dodaj zadanie. Zmieniamy nazwę w taki sposób, w jaki zawsze notujemy zadania. Dzięki temu łatwo odnajdziemy zadanie w bazie. Określamy, kto dane zadanie będzie wykonywał. Załóżmy, że Paulina nie będzie brała udziału w zadaniu. Odhaczamy Paulinę i klikamy Zapisz. Wypełniamy pole dystansu. W naszym przykładzie będzie to sześćset metrów. Następnie klikamy przycisk Podziel na etapy. W jednym i drugim polu dystansu uzupełniamy sto metrów. Wybieramy, jakim stylem pokonamy dany odcinek. Wybieramy sto kraul. Następnie sto grzbiet. W tabelce opis tworzonego treningu sprawdzamy, czy wszystko się zgadza. Jeśli chcemy dodać zadanie do bazy zadań, robimy to ikonką dyskietki. Trening z naszym zadaniem zapisujemy, klikając Zapisz trening.